Witam serdecznie na premierze zdrapki RETRO KASA. Jest to zdrapka za 5 zł z nakładem 6 milionów egzemplarzy. Są cztery główne nagrody po 180 tysięcy. Żeby wygrać, trzeba znaleźć diament albo koniczynę. Koniczyna mnoży wygraną razy 2 i wygrane oczywiście się sumują. Stopni wygranych jest od 5 do 180 tysięcy, 10 stopni wygranych, to Wam się wszystko wyświetla. I zapraszam do oglądania. Lecimy z całą paczką. Warstwa ścieralna jak w tym milionowym klubie. I w pierwszej zdrapce jest dzwon, pomarańcza, banknot, podkowa, pierścień, korona, cytryna, wiśnie. No i jest diament, który nic nie może, ale się wygrywa. I pod diamentem jest piątka, a kontrolne to 3 razy 3 razy G. Ananas, cytryna, worek, banan, dzwon, garnek, wiśnie, gwiazda, banknoty. Jest diament, a pod diamentem piątka wpada. Zdrapka numer 6 i wpada tutaj diament, a pod diamentem 20 zł i kontrolne pokazują się K. Zdrapka numer 11 i tutaj też wpada diament i tu jest piąteczka i kontrolna G.
Jest diament w zdrapce z numerem 16, a pod diamentem wpada piątka. Zdrapka numer 20. I jest diament, a pod diamentem piątka. Zdrapka z numerem 25, a pod diamentem zwrot. O! W zdrapce z numerem 27 wpadły dwie koniczyny. Jedna obok drugiej. No i diamentu brak, a pod koniczyną jedną jest piątka i pod drugą piątka, czyli dycha razy dwa, co daje dwie dychy w zdrapce z numerem 27.
Są dwa diamenty w zdrapce numer 31, pod jednym diamentem piątka, pod drugim piątka, co daje dyszkę i kontrolne 3 razy H. Zdrapka 36 jest koniczyna, a pod koniczyną wpada piątka, czyli dycha. Zdrapka 40, diament 1 i tylko 1, a pod diamentem wpada piątka. Zdrapka 43 i pod diamentem piątka.
Zdrapka 46, dwa diamenty i trzy diamenty w zdrapce numer 46, pod pierwszym piątka, pod drugim piątka i pod trzecim piątka. Zdrapka 46, 15 zł. Kontrolne J. I ostatnia retro kasa. Jest truskawka, banknot, winogrono, korona, podkowa, banan i garniec. Ostatnia przegrana. Podsumowując dzisiejszą premierkę, wpadło 8 zwrotów, ale też pojawiły się i diamenty. Pojawiły diamenty i koniczyny, także wpadło 8 zwrotów. Wpadły dwie wygrane po 10 zł w zdrapce 31 i 36. Wpadła 15 w 46 zdrapce i dwa takie rodzyneczki po 20 zł w 6 i 27 zdrapce wpadło. Także podsumowując całą paczkę, zwrot był na poziomie 115 zł na 250 inwestycji. Dzięki piękne za oglądanie, miłego dnia, więcej szczęścia i wszystkiego dobrego. Na razie, cześć!